Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy torcik truskawkowy. Mam tutaj formę wyłożoną biszkoptami. Możemy je nasączyć wodą z cytryną lub po prostu leciutko zwilżyć mlekiem. Potrzebować będziemy 3 szklanki musu truskawkowego. Truskawki opłukałam, osuszyłam i zmiksujemy. 200 ml śmietany 30% ubiję na sztywno. I tutaj mam dwie galaretki, dołożyłam 2 łyżki cukru i rozpuściłam w pół szklance wody. I teraz zrobimy torcik. Truskawki należy pomiksować. Śmietanę już mam ubitą i teraz dodaję 3 szklanki musu truskawkowego i należy to dokładnie połączyć. I dolewamy 2 galaretki rozpuszczone w pół szklance wody. Składniki należy dokładnie połączyć. I tak przygotowaną masę przelewamy do formy i dajemy do lodówki. Może troszeczkę poczekamy, aby masa stężała, bo dosyć jest płynna, żeby mi po prostu troszeczkę odczekamy. Możemy dać do lodówki, ale troszeczkę odczekamy, aby się masa zrobiła tężejąca. I tak tężejącą masę wlewamy na biszkopty.
I dajemy <clears throat> torcik dajemy do lodówki na kilka godzin. Możemy udekorować boki płatkami migdałowymi i torcik wędruje do lodówki. Możemy również udekorować truskawkami. I dajemy torcik do lodówki. I tak oto wygląda torcik truskawkowy. Truskawkę pokroiłam sobie na wierzch i teraz leciutko odkroimy boki i torcik będziemy mieli gotowy. Mój torcik był 4 godziny w lodówce, ale najlepiej, gdyby był całą noc. I tak oto wygląda torcik truskawkowy. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl Torcik truskawkowy.